Witam wszystkich hodowców hodowczyń gołębi pocztowych. Jesteśmy u mnie na hodowli. Eee, przejdę teraz do gołębnika lotowego. Dzisiaj gołąbki były na oblocie, prawdopodobnie jeszcze są niektóre na dworzu. Eee, I co? Co zauważyłem, co zauważyłem po parowaniu i po zmianie karmy gołąbki zaczęły mi oto tak walić. Eee, zadzwoniłem do weterynarza, spytałem się, czy to jest normalne. Powiedział mi, żebym podał probiotyk, bo to jest zmiana karmy i gołębie, po prostu organizm gołębia inaczej reaguje, bo na przykład zjedzcie, jedźcie, jedzcie, Boże, jedzcie całe powiedzmy dwa miesiące chleb z masłem i z mięsem, a później przejdźcie na przykład na ziemniaki. To będzie w organizmie człowieka tak samo, taka sama reakcja. I prawdopodobnie też to wywołało stres, bo gołąbki były łapane, parowane, były przekładane. Prawdopodobnie też to wywołało stres, gołąbki sobie jedzą. Yy, w rozpłodzie jest, zaraz powiem dokładnie ile jajek. Zaraz powiem dokładnie ile jajek. Yy, co dzisiaj dostały gołąbki? Dostały dzisiaj granulat z T J W, zaraz powiem dokładnie jest. Tam są dwa. Tam są też dwa. O, tu jest jedno. I tam są też dwa, więc no gołąbki zaczynają się nosić, więc jest na razie git. Jest póki co git, więc no to jest, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na razie jest osiem jajeczek. Osiem jajek, ale jest zarąbiście. Choćby nawet te osiem jajek, ale zawsze coś. Nie ma co narzekać. E, Co dzisiaj gołąbki dostaną? Gołąbki dostaną... E, Dzisiaj dostaną... E, Dostaną e, sok z czosnku, to jest z firmy Columbex, dostałem taki sok z czosnku. E, to dostaną do wody, to jest płynne. Na karmę dostały dzisiaj e, granulat sto J W niebieski, to jest ten oryginalny, karmę rozpłodową plus dodatek pszenicy, bo jak gołębie zaczynają się nosić, nie ma też co przesadzać. No i oczywiście grid, codziennie świeży grid. Codziennie świeży grid i jest dobrze, nie? E, pogoda jest, no pogoda jaka jest? Pogoda jest w miarę. W miarę pogoda jest. Pogoda wygląda, no dzisiaj nie jest tak pięknie, jak było przez ostatnie czasy. Wczoraj byłem na praktykach. To była naprawdę, naprawdę piękna pogoda. Dzisiaj jest w miarę ta pogoda. Na pewno nie jest lepiej niż wczoraj, ale jest w miarę. Yy, I co? No po prostu teraz czekam na te młódki, pierwsze młódki.
I zobaczymy, co dalej. Eee, prawdopodobnie w tym roku eee, to są te marcowe młódki. Bo w tamtym roku miałem coś takiego, że ja zaciemniałem te gołębie, miałem zaciemniane. Zakładałem im roletę i te gołąbki później się spierzały. Później się spierzały. Tu miały roletę założoną, tam była roleta, było dosłownie o szesnastej już zacząłem je zaciemniać, o szesnastej zaczęło już być ciemno w gołębniku i one się później spierzały, te gołąbki. szesnastej, przepraszam. O siedemnastej, siedemnasta, osiemnasta już zacząłem je tam e, tak szaro robiło się w gołębniku, no i po prostu już później już ciemniej się robiło, ciemno w gołębniku. A w tym roku nie będę nic zaciemniał, bo ciągnę, w tamtym roku już miałem młode odstawione chyba w styczniu albo w lutym. Jakoś tak. Na początku lutego chyba już miałem odstawioną łódki. A w tym roku, z racji tego, że sparowałem gołębie na koniec lutego, rozpłodowa lotowe na początku jakoś lutego, a rozpłodowe dopiero zaczęły się nieść, no to po prostu te gołębie, one, te później, najpóźniejsze gołębie, one się najlepiej mówią, że niosą. Więc po prostu, po prostu te gołębie, co mówią, że najp-, naj-, będą się niosły najdłużej, boże najdłużej, te gołębie, które są najpóźniejsze, one mówią, że najlepiej latają. Z własnego doświadczenia, co powiem, to najlepiej mi gołębie późne latały z gołębi jabłkohorna. Miałem gołębia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Miał chyba jedno lotko tylko wypierzone. Jedno, dosłownie jedno lotko miał wypierzone, on jeszcze piszczał. Ja go wrzuciłem kabinę, on przyszedł. Przyszedł cały sezon i na koniec sezonu miał chyba tylko tam trzy lotka spierzone, chyba. Jak się nie mylę, jakoś trzy lotka. O, widać, pszenica wyrzucana. Samica z dwoma bokami. Kurde, mam dwie lesby, nie chcą mi się sparować, inaczej musiałbym na razie przymknąć, nie wiem, z samcami je, czy zabrać jedną lesbę stąd. No nie mam pojęcia jeszcze, jak to zrobię. No nie mam pojęcia jeszcze, jak to zrobię. Yy, I co? Na razie jest git. Gołąbki tryskają zdrowotnością. Nie mam problemu żadnego. Ostatnio, jak mówię, posprzątałem przed parowaniem. Podezynfekowałem, powypalałem. Tak, żeby miały po prostu sucho. I, i po prostu, no co, no jest git, nie? Muszę jeszcze dzisiaj wieczorem się przypatrzyć, gdzie siedzą samce i po prostu pozamykać wo-, wolne cele. Uuu, mam wolne, teraz mam wolne trzy samczyki. Trzy samczyki w lotowym mam wolne, ale one zostaną z racji takiej, że zostaną po prostu dlatego, że jakby coś się w czasie sezonu zgubiło, to będę miał takie trzy zapasowe samczyki. Dobra, ja będę kończył ten odcinek, więc co, trzymajcie się, cześć, na razie.